Nie będą wiedzieć wszystkiego. Więc zaczynamy. Ja nazywam się Helena Mielczarek i w zasadzie od wielu lat jestem uzdrowicielem duchowym i egzorcystą. Mogę, mogę powiedzieć o sobie, że uzdrawiam ciało i duszę. Tak, tak mogę o sobie powiedzieć. Wybaczcie mi Państwo, ale nie jestem wykładowcą zawodowym, jestem praktykiem po prostu, <laughs> więc ten wykład może nie będzie taki idealny, jak robi to wykładowca. No będę się oczywiście posiłkować swoimi zapiskami, chociażby po to, żeby powiedzieć Państwu w zasadzie wszystko, co chcę powiedzieć, bo tak to mogłabym się gdzieś tam <laughs> w którąś stronę wybrać, bo to jest temat, o którym można mówić tydzień i, i jeszcze nie skończyć, nie? W ogóle to chciałam, tak bardzo się wahałam, czy zrobić ten wykład, ale ponieważ ta wiedza, którą posiadam, to jest właściwie wiedza taka, no, no mało ludzi ma tą wiedzę, a dzieją się takie niesamowite rzeczy ostatnio u nas i dzieją się dlatego bardzo złe rzeczy, że ludzie nie mają tej wiedzy i nie korzystają z niej. No bo gdyby ktoś umiał rozpoznać to, powiedzmy, opętanie u sąsiada czy w swojej rodzinie u kogoś, to by szukał pomocy, prawda? No nie wie, co się dzieje z bliskim synem, z córką, czy z kimkolwiek z rodziny i dzieją się później niesamowite rzeczy, no chociażby coś takiego, jak wszyscy wiemy, słyszeliśmy ostatnio o tym morderstwie tych dwojga młodych ludzi, co zamordowali rodziców, prawda? Wszyscy, bo to było bardzo głośne, można było tego uniknąć. Gdyby chociażby dzień wcześniej ktoś ich skierował do mnie, powiedzmy, nie skierował, wystarczyło, żeby zadzwonił. I już można było tego uniknąć, bo w momencie, kiedy te duchy odchodzą, a odchodzą natychmiast po egzorcyzmie, już oni nie mieliby takich zapędów morderczych, bo mieli duchy mordercy. Czyli nic niewinne dzieci, tak powiedzmy sobie szczerze, bo nie możemy obwiniać nikogo, broń Boże, za to, że jest, że dopadły go duchy. Nie obwiniamy nikogo, to nie jest jego wina. Był w nieodpowiednim miejscu, w nieodpowiednim czasie i go to dopadło. I już koniec, wtedy jest jazda w dół bez trzymanki. Czyli te wszystkie, wszystko jeszcze zależy, jakie dopadnie nas. No ale to już po, po, powolutku, po kolei będę wam mówić. Więc zacznę może od tego, co to jest opętanie, tak? No więc to jest wniknięcie duchów i opętanie naszej świadomości, podświadomości i nadświadomości.
Wchodzą i opętują. To jest prawdziwe słowo, bardzo nieładne, ja go nie lubię, ale tak się dzieje. I w tym momencie my już nie mamy pełnej świadomości. Z tym, że to się dzieje bardzo powoli. To jest takie bardzo subtelne, czyli od razu na początku nie widzimy, o, weszły w nas, już wiemy, że mamy, tak? Nie widzimy tego. Nie widzimy, powolutku zmienia się nas nasz charakter w zależności od tego, co w nas weszło. Bo te duchy są bardzo różne, jest takie spektrum duchów, począwszy od, od duchów takich, które nas izolują, powiedzmy, inne nam powodują, że jesteśmy uparci, zawzięci, żebyśmy nie, nie ustąpimy po prostu, nie? A inne są duchy agresywne bardziej lub mniej. I w tym momencie za-, zaczyna się po prostu zmiana charakteru. Powolutku, powolutku. Ale ktoś bliski, tak na przykład jak matka, czy żona, czy ktoś, widzi, że coś się dzieje złego z, z kimś bliskim, prawda? I już może reagować. Wystarczy, żeby to sprawdziła, żeby to sprawdzić, bo na przykład do mnie ludzie dzwonią, całkiem porządna rodzina, no ale chcą się sprawdzić, powiedzmy. No i dzwoni, może nas pani sprawdzić, a ja to oczywiście robię bezpłatnie. Tak, proszę bardzo, potrzebuję tylko dane tego człowieka, którego chcą sprawdzić. Dane, czyli imię, nazwisko, data urodzenia, miejsce zamieszkania. Niedokładne, może być na przykład Wrocław tylko. No ja muszę tego kogoś namierzyć, że tak powiem. I sprawdzam go i już widzę, mam taki dar, widzę, co w tym człowieku siedzi. I mówię, o, jest czysty, piękna dusza i tak dalej, i super. I ktoś już jest spokojny, bo coś mogło mu się wydawać. Natomiast jeśli już tak rzeczywiście jest ciężko, no to już wiadomo, że coś tam na pewno siedzi. Także no, są to dość ciężkie sprawy. A teraz powiem Państwu, co to są tak naprawdę, co to jest egzorcyzm. No to jest przede wszystkim taki rytuał, który ja stosuję, uwalniający nas od tych duchów, od opętań, ale nie tylko, bo są oczywiście o wiele groźniejsze rzeczy. To będę wam Państwu, będę, będę Państwu o tym mówić, no ale od tego wszystkiego właśnie po prostu uwalnia. Powiem Państwu teraz na taki, na taki temat. Dlaczego dochodzi w ogóle do opętania i kto jest najbardziej narażony? No więc dochodzi do opętania najczęściej, jeśli mamy w rodzinie pogrzeb, umiera nam ktoś bliski. My oczywiście rozpaczamy i nie, wie, wiecie, nie puszczamy tej duszy, nie pozwalamy jej odejść. I ona, trzymana przez nas dosłownie, nie odchodzi.
Zostaje, ale ona nie może tak zostać. Ona potrzebuje energii. Dusza, więc musi w kogoś wejść. Wchodzi w kogoś z najbliższych. No i niektórzy może, bo, bo spotkałam kogoś takiego, że a dobrze, że mój mąż we mnie wszedł, tylko że nie wiesz, kobieto, że nie masz pełnej świadomości, że nie żyjesz na sto procent, że jesteś po prostu opętana. Tak, mój mąż to może sobie we mnie być. Nie. Jego miejsce jest absolutnie gdzie indziej. Ma odejść. Każda dusza ma odejść. A w tej chwili dzieje się coś takiego, że myślę, ja, to jest moje, to są moje tylko spostrzeżenia, że Ziemia podniosła w ogóle swoje wibracje bardzo mocno. I te dusze od iluś lat nie odchodzą. Ludzie umierają i zostają. Czy wy sobie to Państwo wyobrażacie? To jest coś niesamowitego. Ja y, oczywiście o tym nie wiedziałam. Byłam pewna, że jak człowiek umiera, to jego dusza odchodzi. Ostatnio dzieje się tak, że u wielu znajomych ktoś umiera, dzwonią do mnie: Helena, sprawdź, czy moja tam mama, czy ktoś tam odszedł, nie? I powiem Państwu, że od iluś lat to tak naprawdę sprawdziłam wśród znajomych oczywiście, że jedna dusza odeszła. Jedna, jedyna dusza. Resztę wszystko zostało i ich odprowadzałam. Czyli tak jakby te wibracje spowodowały, że one nie mogą po prostu te dusze trafić tam, gdzie powinny. Czyli zostają i trzeba się nimi zająć, bo jeśli się ich nie odprowadzi, to tak. Albo najczęściej wejdą w kogoś z rodziny bliskiego. Ale to już nawet nie o to chodzi. Sam pogrzeb wszystkich tych pogrzebowiczów, że tak powiem, którzy są na tym pogrzebie, to jest bardzo wielkie narażenie, bo jednak, jakby nie patrzeć, najbardziej pełne w duchy, że tak powiem, są cmentarze. Tam ich jest multum. I ludzie wszyscy, którzy idą na ten pogrzeb, bo są w jakimś sensie otwarci, no to mogą sobie wrócić do domu w towarzystwie. I też zaczyna się dla nich, no, zła passa, że tak powiem. Także to są naprawdę rzeczy, może ktoś powie, niemożliwe. Nie, jeśli czegoś nie widać, to znaczy, że tego nie ma. Niestety to jest i to jest odczuwalne i fizycznie, bo jeszcze mało tego, w momencie, kiedy ten duch wchodzi w nas, to on wchodzi bardzo często z całym dobrodziejstwem swojej choroby, na którą umarł, ponieważ to jest dusza kogoś żyjącego wcześniej i umarł. Nie odszedł, na jakąś chorobę umarł, prawda? I on, dusza wchodząc, wnosi nam tą chorobę. Czyli ona weszła i powolutku, to trwa, nikomu się nie spieszy, czas to jest pojęcie względne, ale ta choroba zaczyna się rozwijać w następnym człowieku. No i było też tak, że w momencie, kiedy usunęłam tego ducha, powiedzmy, ktoś zaczynał już chorować, usunęłam tego ducha, ta choroba o dziwo się wycofała. Po prostu nie było tego kogoś, kto tą energię dawał tej chorobie. Bardzo często tak jest.
Co tu jeszcze mogę Wam powiedzieć? No oczywiście miejscami najbardziej niebezpiecznymi oczywiście są cmentarze bezwzględnie, ale jeszcze są również inne skupiska ludzkie, takie gdzie jest dużo ludzi i nigdy nie wiemy, kto jest obok nas, czy ten ktoś ma duchy, czy nie ma, bo duchy to tak jak bakterie, wirusy, oczywiście mogą zaatakować, ale najczęściej zaatakują człowieka, który jest bardzo, ma bardzo niską biowitalność i jest bezbronny w tym momencie. A wiecie Państwo, co to jest biowitalność? No właśnie, to jest coś, słowo pochodzące z radiestezji i mówi nam o naszej ciepłocie ciała. My, każdy człowiek ma swój własny piec w sobie i pali się tam ogień. No ale musimy do niego podkładać, do tego ognia, musimy mu dawać, że tak powiem, papier, żeby on miał na czym się palić. No i czym ten ogień się mocniej pali, mamy wyższą biowitalność, wibrację. A jak my się odchudzamy, jemy tylko chudziusieńkie rzeczy i w ogóle się odżywiamy bardzo byle jak zimnymi, niegotowanymi na gazie rzeczami, nasz ogień gaśnie. Jest nam zimno, jest nam zimno, siedzimy skuleni i tak dalej. Po prostu dzieje się z nami coś złego. Jesteśmy nieodporni na wirusy i bakterie, ale również nie jesteśmy odporni na, na byty, duchy. Wszystko w nas może wejść. Wszystko w nas wtedy może wejść. Także bardzo często ci ludzie, którzy dzwonią, no mają połączone, połączone jest to z bardzo niską biowitalnością. Zresztą przez taką biowitalność w ogóle ostatnio miałam, o wczoraj, wczoraj panią, która miała tysiąc jednostek biowitalnych. No, pani pamięta ją, nie? Wczoraj sine dotąd ręce. Wręcz to jest tak zwana śmierć z wychłodzenia organizmu. Czy sobie Państwo wyobrażacie, co znaczy dla nas dobre, gorące, gotowane jedzenie z dodatkami rozgrzewającymi, typu tam, wie pani, jakiś imbir, jakieś tam y, przyprawy rozgrzewające. To jest bardzo, bardzo ważne. Nie wiem, czy każdy sobie zdaje z tego sprawę. No i tak polecana w ogóle przez wszystkich surowa woda mineralna. Ja bym się z tym nie zgodziła, bo też nas wychładza. Więc pijemy gorące herbaty, nawet z imbirem, jak czujemy, że jest nam zimno. Jakieś rozgrzewające różne potrawy. I wtedy ten ogień nam się pali, jemy fajne rzeczy z tłuszczykiem, bo jest on nam potrzebny. Nie bójcie się cholesterolu, to jest mit. Nie wiem, czy słuchaliście Państwo pana Zięby ostatnio. Mit cholesterolowy. Więc jemy sobie normalnie to, co nasz organizm chce. Oczywiście tam wystrzegamy się może trochę tych słodyczy, nie? Bo to nie jest nic dobrego. Ale ogólnie smaluszek jest dobry, <laughs> nie jest szkodliwy, <laughs> chyba że w nadmiarze.
Co jest jeszcze bardzo niebezpieczne dla młodzieży przede wszystkim? Gry komputerowe. Powiem Wam, że to jest coś potwornego. To jest coś potwornego. Młodzi ludzie wpadają w to jak w sieć dosłownie, bo tam są uzależniające różne systemy, nie są w stanie się od tego oderwać. No, robią straszne rzeczy. Właśnie ratowałam niedawno młodego człowieka, studenta już zresztą, który non-stop grał. Wreszcie całe noce. Matka rano poszła i już wreszcie nie wytrzymywała, ile może mu mówić, nie graj, wyłącz i tak dalej. Wyłączyła mu komputer, więc on się zerwał, pchnął ją, ona upadła, gdzieś tam uderzyła głową i tak dalej. I on w tym momencie się wystraszył bardzo i on idzie na wieżowiec, bo on nie umie żyć w realu. Nie umie w realu żyć normalnie, tak? No, w tym momencie mama do mnie dzwoni, <laughs> trzymają go, dosłownie ja robię egzorcyzm, tak? No i on o dziwo po pół godzinie już nie wiedział, co on w ogóle chciał. Tego nie pamiętał, że chciał iść na ten wieżowiec. Wreszcie mówi, no puśćcie mnie, co mnie tak trzymacie? Pół godziny to trwało. Już on, już odeszło to z niego, te, te duchy, które przez ten komputer, no zdawałoby się, jak komputer może człowieka, tak, z komputera, z gier, naprawdę tak się dzieje. To wam mówię, bo, bo mam takie przypadki.
Przepraszam, mogła Pani pomóc na odległość?
Proszę?
Mogła Pani pomóc na odległość?
O, ja Państwu mówię, a mam tutaj, widzicie? No ale jestem, <laughs> w ogóle nie używam. Ale słyszycie Państwo do, do końca, tak? Słyszycie, co ja mówię? Zapomniałam, że mam takie urządzenie. <laughs> No i oczywiście alkohol w nadmiarze też jest bardzo niebezpieczny. Człowiek traci orientację, wchodzą w niego, wchodzi w niego co chce, że tak powiem. Dobrze, teraz może powiemy inny temat. Jakie są skutki opętania? Troszeczkę już tam nadtrąciłam, no ale powiem coś, coś więcej. No oczywiście samobójstwa. Bardzo dużo jest samobójstw, bo człowiek no nie umie, nie, nie umie znaleźć wyjścia z tej, z tej matni, że tak powiem, życiowej, tak? Utrata pracy, ktoś pracuje, ma dobrą pracę, ale nagle zaczyna mu się coś dziać, ponieważ ta świadomość, podświadomość i nadświadomość jest opętlone, więc on zazwyczaj takiego delikwenta, jeśli go sprawdzam, to on ma w granicach pięćdziesięciu, czterdziestu, a nawet dwudziestu procent zdrowia psychicznego. Czyli to są już ludzie, którzy się nadają do psychiatryka. I są tacy w psychiatryku oczywiście. Są tacy ludzie w psychiatryku. Teraz mi się zdarza, że ktoś z rodziny dzwoni, no i ja wyciągam takiego delikwenta z, z psychiatryka, no bo okazuje się, że jak go pooczyszczałam, to on jest zdrowy. No i wyszedł, nie? I okazało się, że nie ma czegoś takiego praktycznie jak choroby psychiczne. Są oczywiście niesamowite lęki. Wszystko jest związane właśnie z tymi duchami i z opętaniem.
Ale jak to się pousuwa, nagle człowiek ma sto procent zdrowia psychicznego, czyli jest zdrowy. A zobaczcie, ile nieszczęść jest ludzkich. Zdaje się, że sobie ludzie niektórzy naprawdę nie radzą. Wystarczy oczyszczenie. No oczywiście rozwodów jest mnóstwo z tego względu, że albo obydwoje małżonkowie są opętani, albo jedno z nich i już też nie ma porozumienia, no nie ma niczego. Oczywiście to wszystko, te skutki tych, tych, tego opętania są zależne od tego, jakie duchy w nas weszły. Oczywiście ja je rozpoznaję, no i w zależności od tego, albo ktoś jest bardzo agresywny, czyli ma duchy mordercy, albo jest nerwowy, albo jest właśnie, tak jak na początku mówiłam, bardzo uparty, zawzięty, do tego stopnia, że może taki jak sędzia, który wiesza. Wieszający sędzia, o, jest takie powiedzenie, tak? Że musi doprowadzić sprawę do końca. To jest cecha tych duchów, które w nas weszły. Coś Państwu jeszcze powiem. sześćdziesiąt procent chorób w ogóle wszystkich ma podłoże w opętaniu. Czyli no, wchodzą właśnie te duchy z wszystkimi swoimi chorobami, na jakie zmarły, no i tu się zaczynają choroby i tak dalej. sześćdziesiąt procent chorób. Sprawdziłam jako praktyk. Badam te wszystkie przypadki, no i okazuje się, że no mało ludzi jest chorych, jeśli nie ma opętania. Z tym, że te opętania są różne. Słuchajcie Państwo, w ubiegłym roku w kwietniu, w ubiegłym roku w kwietniu na niebie y, planety ułożyły się w Wielki Krzyż. Nie wiem, czy Państwo o tym słyszeli. Astrologowie o tym wiedzą. W kwietniu na niebie był y, Wielki Krzyż. I ten Wielki Krzyż tak jakby sprowadził na nas inwazję bytów. Inwazja, dosłownie ja to tak odebrałam. No, ten Wielki Krzyż w ogóle sprowadził dużo złych rzeczy, bo oczywiście zaczęła się wojna na Ukrainie. Zginął, zaginął samolot. Nie wiem, czy pamiętacie, to właśnie w tamtym roku to było o tej porze. Bez śladu, po prostu zniknął. Utopiły się dzieci w Korei, trzysta dzieci, cały tam jakiś statek zatonął. To wszystko działo się wtedy właśnie. No i jeszcze bardzo wiele różnych innych rzeczy, no nie mniej groźnych i złych. No i w tym momencie ja właśnie nagle zaobserwowałam, jak miałam do czynienia tylko z duchami, tak nagle zaobserwowałam, że dzieje się coś strasznego. Ludzie tracą energię, są słabi, zmęczeni, ledwie ciągną nogi za przeproszeniem, bo nie mogą, po prostu są wyczerpani. Co się dzieje? Okazuje się, że zeszło mnóstwo bytów, na przykład różnych. Ja je tam oczywiście rozróżniam. Przede wszystkim to są byty gadzie, Ale tych gadów też jest wiele, wiele różnych odmian i gatunków. No i oczywiście zeszły, chociaż te już były wcześniej, byty diabelskie, też bardzo groźne. Oczywiście wchodzą w człowieka i odbierają mu energię. Jeśli taki byt diabelski jest długo w człowieku, długo, to dusza człowieka zaczyna robić się czarna. Ja oczywiście pracuję również z duszą. Oczyszczam tę duszę, no w ogóle pracuję z duszą też. I, ta, i widzę, na przykład jeśli ta dusza jest czarna, to jest już demoniczna. Nie zawsze da się oczyścić taka dusza. Czyli no, nagle powstał nam demon. A demon, słuchajcie Państwo, też jest kimś takim, że potrafi, na przykład jeśli w rodzinie y, wytworzy się, że tak powiem, demon, y, to y, on ściąga energię z wszystkich, z wszystkich bliskich ludzi i troszeczkę dalszych. I powiem Państwu, w tamtym roku pierwszy raz mnie, mnie się przydarzyło coś takiego, że moja klientka została zabita przez demona. Autentycznie. Kobieta czterdzieści lat, chorowała, ale ja jeszcze właśnie nie wiedziałam, bo, bo wiecie, w ogóle się też cały czas rozwijam, jakby nie patrzeć. Jak miałam do czynienia tylko z duchami, a tu nagle jest coś, czego ja nie umiem rozgryźć, że tak powiem. I raz ją oczyszczam, zamykam jej czakry, za chwilę ona znowu nie ma energii i znowu ma otwarte czakry, bo demon, dobierając się do energii swojej ofiary, właśnie robi to tak jakby takimi przyssawkami, przys-, przysysa się do tych czakr i zabiera energię. I nagle człowiek, powiedzmy, człowiek ma sto procent energii, tyle ma mieć zdrowy człowiek. Nagle pada, pięć procent ma. No to ja już wiem, że mam do czynienia z demonem, natychmiast zamykam temu komuś czakry, no i robię z tym demonem porządek. Ale wtedy nie wiedziałam, jak ja mogę z tym de- demonem zawalczyć. Naprawdę nie umiałam zwyczajnie. No i słuchajcie Państwo, ta kobieta, ja ją tu zamykałam, jeszcze wieczorem rano ona już nie żyje. Już cała, całą energię jej po prostu ten demon zabrał. I wyobraźcie sobie, no umarła zwyczajnie. Wyobraźcie sobie, to jest na wsi, to było na wsi. Na drugi dzień przyszli ludzie, ponieważ ona umarła w nocy w swoim własnym łóżku w domu, więc przyszli ludzie do tej miejscowości, do tego domu i tam się modlą, wiecie, tak jak w domu, powiedzmy, gdzie ktoś umarł. I słuchajcie, dzwoni do niej, do mnie jej mąż i mówi, bo on już wcześniej do mnie zadzwonił, dlatego ja w ogóle wiedziałam, że coś takiego się dzieje. I mówi, pani Heleno, mdleje, dosłownie mdleje. I córka najmłodsza, czwórka dzieci została, to możecie sobie Państwo wyobrazić. Ten sam demon podłączył się do niego i do najmłodszej córki. Ten, który zabił im dzień wcześniej matkę.
A to tym demonem była kobieta zresztą. Powiem wam, niesam-, to było, to było moje pierwsze, tak bardzo utkwiło mi w pamięci, pierwsza moja walka taka dosłownie na śmierć i życie. Bardzo, bardzo mocna, ja byłam tak przejęta. No oczywiście jakoś go unieszkodliwiłam na jakiś czas, ale on wrócił. Słuchajcie, dwa tygodnie nie minęło, ten demon wrócił. W ogóle to są, no nie chcę was straszyć, wszystkiego już wam nie, nie będę mówić, ale w każdym razie tego w tej chwili jest bardzo dużo, plus te byty. Ale te byty robią nam jeszcze inną krzywdę, ponieważ zakładają nam zniewolenia. Wyobrażacie sobie Państwo, zakładają nam zniewolenia. I na przykład teraz miałam takiego pacjenta, opowiem Wam właśnie o nim. Oczywiście w Warszawie, ja y, pracuję na odległość, dla mnie odległość żadna nie stanowi żadnej granicy, że tak powiem. W Warszawie jest chłopiec czternastoletni w szpitalu, ma padaczkę. Od urodzenia ma, ma tą padaczkę, z tym, że on, jak się urodził, to tam miał ileś tych ataków dziennie. Ostatnio dzieje się tak, że chłopiec ma osiemnaście ataków padaczki w ciągu dnia i siedemnaście w ciągu nocy. No i jest w szpitalu to dziecko. W szpitalu nie mają żadnego wpływu na to. Absolutnie, co by nie podali, nic nie działa. No i on już uśpili go, w tą śpiączkę farmakologiczną go wprowadzili, bo nie było innego wyjścia. W tym momencie, wie pani, wiecie Państwo, nie dzieje się nic bez przyczyny, prawda? Wszystko dzieje się z jakiegoś powodu. Dzwonią do mnie, dzwoni matka, gdzieś się dowiedziała z Warszawy, nie wiem skąd. Dzwoni do mnie, no i mówi, opowiada mi ten przypadek. I wiecie Państwo, ja zaglądam w jego głowę, a tam jest tak strasznie dużo zniewoleń w tej głowie tego dziecka. No po prostu, wiecie do czego porównałam? Do kaszanki świątecznej, jak jest tak naćkana. Ale wiecie, są różne narządy w głowie. Mamy zakręt obręczy, mamy szyszynkę, mamy różne, różne narządy w głowie. Na każdym narządzie, no po prostu z czymś takim się jeszcze nie spotkałam, żeby było tak bardzo dużo zniewoleń w tej głowie u tego dziecka. No ale słuchajcie, usiadłam i to usuwam. Mogę to zrobić, więc to robię. Usunęłam te wszystkie zniewolenia, pamiętam, to była środa. On już nie dostał nawet jednego ataku. Całą noc dziecko spa-, spało, bo było w śpiączce, ale nie miało ataku. Na drugi dzień znowu nie ma, znowu jest okej. Bez, skończyło się po prostu. Czyli yy, powodem, w ogóle już przekonałam się, że powodem padaczki są zniewolenia na pewno. Że nie ma na to leku, nie ma po prostu na to leku, są zniewolenia w głowie. Ja je widzę akurat, więc usuwam takie rzeczy.
No i ten, ten chłopiec jest dziś w domu. Jest zdrowy. Oczywiście powiedziałam rodzicom, jeśli coś znowu zobaczycie, nie daj Bóg, pokaże się, bo ja nie mogę dać gwarancji, że te byty ponownie mu nie założą jakieś tam czegoś w głowie, prawda? Ja mówię, jeśli zobaczycie, że coś znowu jest nie tak, dzwońcie natychmiast, zajrzę. Ja nie muszę go widzieć, tak. Wystarczy, że zajrzę w jego energetykę. Jego energia to jest imię, nazwisko, data urodzenia i miejsce zamieszkania. I ja sobie popatrzę i już widzę, czy tam znowu coś jest, czy nie ma nic. I powiem Państwu, że póki co, to nie wiem, dwa, trzy tygodnie nie mam telefonu, są w domu, czyli że jest dobrze. No ale dzieją się naprawdę niesamowite rzeczy przez te zniewolenia. Te zniewolenia mogą być zakładane w całym ciele człowieka, wszędzie. I tak są zakładane. No ten chłopiec akurat miał tylko wszystkie w głowie, więc dlatego miał padaczkę. Ale zakładają i w żołądku, boli nas żołądek, i, i w różnych, w różnych, w różnych miejscach, i na, na sercu, i płuca. O, mam ze swoją mamą taki problem. Na okrągło zakładają jej te zniewolenia na oskrzelach. I co ja wchodzę, a moja mama ma dziewięćdziesiąt lat, wchodzę do niej do domu, a ona... Ja mówię, no już znowu masz na pewno coś na tych oskrzelach. No okazuje się, że tak. Usuwam, no zanim wyjdę, to oczywiście już oddycha w miarę, nie, już jest dużo lepiej. No ale niestety takie właśnie rzeczy się zdarzają i tych zniewoleń spowodowanych przez te byty jest bardzo dużo. Ale najgorsze jest to, że one zabierają nam energię. Te byty wchodząc zabierają nam energię. I teraz znowu powiem przypadek taki, yy, też niedawno. Dorosły mężczyzna, czterdzieści parę lat, przyjechał do pracy, zdrowy, wszystko w porządku, nagle zemdlał w pracy. No zemdlał, zemdlał, więc przyjechało pogotowie, zabrali go do szpitala. No i w szpitalu calusieńki dzień. Nic, nie wiedzą co jest, on nie ma siły ruszyć ręką ani nogą. Okazuje się, że ma pięć procent energii. Ale oczywiście o tym dopiero się dowiedziałam, jak zadzwonił do mnie jego ojciec, to była godzina ósma wieczorem. On cały dzień już był w szpitalu. O ósmej dzwoni ojciec, no i mówi mi, nie, co się stało i tak dalej. Ja zaglądam, patrzę, on ma pięć procent energii, czyli te byty zabrały mu energię prawie całkowicie. pięć procent to jest tyle, ile często ma człowiek na łożu śmierci. Czyli przewraca się, leci i koniec. No i oczywiście usunęłam te byty <laughs> i byście się Państwo uśmiali, ale ten człowiek o dziesiątej godzinie w nocy sam na własne żądanie wyszedł do domu, no bo już się czuł dobrze. Energia zaraz wróciła i wrócił sobie do domu. Był czysty. Takie rzeczy się potrafią dziać.
Jak się zabezpieczyć przed tymi złymi energiami? Jak
Zaraz, zaraz Państwu, zaraz Państwu będę mówić. No do tego, do, do tych bytów jeszcze. Słuchajcie Państwo, te byty są z obcych wymiarów, z wyższych, ale są również takie byty, takie z astralu. I to są też bardzo niebezpieczne byty, które wręcz w nas siedzą, w naszych brzuchach. No i też takie, takie właśnie przypadki, to są tak zwane szaraki, to są y, węże. Autentycznie wszystko to jest energetyczne, ale potrafi taki ktoś mieć brzuch duży i ma pełen tych szaraków naprawdę. No dzieją się różne rzeczy. Te szaraczki, te wszystkie węże i te wszystkie inne rzeczy również usuwam. One niby nie zabierają tak dużo energii, ale są takie niepokojące, że tak powiem. A teraz powiem Państwu, no nie wiem, czy o, nie o najważniejszej rzeczy, która również dotyczy, no może nie tyle opętań, bo tego nie mogę nazwać opętaniem, z tym, że to jest bardzo tylko i wyłącznie jakby moje rozpoznanie i moja nazwa, bo nigdy o czymś takim ja wcześniej nie słyszałam. Zresztą prawdę mówiąc, to o czym Państwu mówię, to tak nie wiem, czy Państwo przeczytacie gdzieś, nie ma tej takiej wiedzy. To znaczy gdzieś ją można znaleźć, ale powiedzmy niewiele. Powiem Państwu o czymś takim, to są takie energetyczne, ja je, takie jakby kule energetyczne, ja je tak odbieram. I te kule energetyczne są bardzo żrące, niszczące. I takie kule energetyczne, ja sobie je nazwałam dla swoich potrzeb, dla swojego nazewnictwa sama, bo oczywiście nikt nigdy o takich rzeczach nigdzie nie pisał ani nie mówił. Ja sobie je nazwałam energie demoniczne.